Naczyniowiec stwierdził, że nie mam zakrzepicy żył.
Uff, więcej, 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 więcej.
Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, bo zostałam uzdrowiona. Pojechałam siedemnastego maja tego roku na Dotyk Nieba do Gdańska.
Wyszło, że mam takie powikłania, że mam zakrzepicę żył.
Być może mówili mi, że będę leczyła tą nogę do końca życia.
Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Stój za nią, uważaj. Koniec, koniec. To nie ma co z tym walczyć. Koniec. To wyszło.
Wyszłam o własnych y, siłach, nie kulejąc. Witam serdecznie, wracam właśnie od lekarza. Chciałabym powiedzieć o mojej historii, która trwała od grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do w sumie do teraz. Jak zostałam uzdrowiona. Bóg istnieje i warto wierzyć i kochać Jezusa Chrystusa, naszego Pana. W grudniu zostałam skrzywdzona, mogę tak powiedzieć. W styczniu, dwudziestego bodajże ósmego stycznia miałam operację.
Tak jak widzimy, dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, karta informacyjna leczenia szpitalnego. Angelika J. Artroskopia rekonstrukcyjna kolana lewego.
Kotka połamana w każdym miejscu, więzadła krzyżowe przednie zerwane, miałam przeszczep. Operacja powiodła się dobrze, lecz później po operacji miałam powikłania pooperacyjne. Moimi powikłaniami pooperacyjnymi był, była choroba, która była bardzo poważną chorobą, to zakrzepica żył. Zakrzepicę żył po operacji stwierdzili lekarze dopiero w połowie kwietnia, gdzie od stycznia po operacji już miałam tą zakrzepicę.
Badanie z czternastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego w Polmedzie. Niejednorodny, echogenicznie zakrzep rozciągający się od końcowego odcinka żyły udowej. Konieczna pilna wizyta w szpitalnym oddziale ratunkowym.
Bardzo późno ją wykryli, nie mogłam chodzić, kulałam, chodziłam o kulach, później y, miałam ortezę, ściągłam ortezę, chodziłam sama, lecz cały czas kulałam i bardzo cierpiałam. Noc i dzień bolała mnie y, noga.
Do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Stój za nią, uważaj.
Mam y, troje dzieci, było mi ciężko cokolwiek w domu też robić. Bałam się o siebie, musiałam mieć dietę, musiałam brać zastrzyki, sama sobie w brzuch dawałam, dostawałam tabletki na zakrzepicę żył. Z czego lekarze mi powiedzieli, że tą chorobę będę leczyła koło roku. Dbałam o siebie, przyjmowałam leki, robiłam to, co mi lekarze yy, kazali. Pojechałam siedemnastego maja tego roku na Dotyk Nieba do Gdańska.
Po co dzisiaj przyjechałaś?
Jestem po operacji i nie mogę dalej chodzić. W styczniu miałam operację i Wyszło, że mam takie powikłania, że mam zakrzepicę żył.
Okej.
Jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, bo zostałam uzdrowiona. Już teraz przechodzę dreszcze, jestem szczęśliwa też, bo wyszłam od lekarza. Lekarz stwierdził, że on po otrzymaniu wczorajszych dokumentów od naczyniowca, naczyniowiec stwierdził, że nie mam zakrzepicy żył. Żyły zostały drożne. Jest przepływ krwi w żyłach, a to było najważniejsze, bo nogę miałam już siną, czarna mi się robiła. Wczoraj lekarz mi nie wierzył w to, powiedział, że to jest cud i dzisiaj mój ortopeda, pojechałam, zawiozłam mu dokumenty od lekarza naczyniowca, aż wstał i powiedział, że nie wierzy w to, powiedział, że to jest cud, że ja wyzdrowiałam w tak krótkim czasie, a zakrzepicę leczę dopiero od kwietnia. Mówili mi, że rok czasu muszę spędzić na leczeniu nogi, a po roku się okaże, jakie będą kolejne metody leczenia tej nogi, bo być może mówili mi, że będę leczyła tą nogę do końca życia, tą chorobę zakrzepicy żył do końca życia, która występowała tylko w tej nodze. siedemnastego maja zostałam uzdrowiona, z czego jestem bardzo szczęśliwa.
Uważaj. Więcej, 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 więcej. Wyciągam to spokojnie, wyciągam, już koniec, już koniec. Wy, wyciągam, koniec, koniec, koniec. To nie ma co z tym walczyć, koniec. To wyszło.
Ja wyszłam już, przyjechałam tam pociągiem, wyszłam o własnych y, siłach, nie kulejąc. Chodzi mi o to, że już nie kulałam. Nie mogłam się nacieszyć, że chodzę. Pół roku nie mogłam chodzić. Praktycznie tak jakbym zapomniała, jak to jest, jak się chodzi. Zaczęłam chodzić, zrobiłam y, kilometrów dużo po Gdańsku y, i wróciłam do domu. Trudno było ludziom w to uwierzyć, że ja przyjechałam już zdrowa i chodzę.
Jak widzicie, napisał do mnie jej mąż dwudziestego piątego maja. Proszę o kontakt, witaj, moja żona była teraz u ciebie, uzdrowiłeś jej nogę i miałem się z tobą skontaktować. Rozmawiałem z żoną o spotkaniu, co była w tamtą sobotę. Pojechała kulawa, a wróciła i nie kuleje. Mąż dalej potwierdza, żona miała operację więzadła krzyżowego w kolanie lewym i zakrzepicę i kulała cały czas, a po spotkaniu zaczęła chodzić. Alleluja!
Od siedemnastego maja nie przyjęłam żadnej tabletki na zakrzepicę żył. Powiedziałam sama, wierzyłam w to, że jestem zdrowa, bo mnie nic nie bolało i, i chodziłam, tak? Jestem przeszczęśliwa. Po dzisiejszej wizycie u, u, u lekarza, gdzie mam na to dokumenty,
Karta wizyty jedenastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego w Lublinie. Badanie, kolano stabilne bez płynu. Obecnie obrzęk podudzia znacznie mniejszy, bóle zdecydowanie mniejsze. Pacjentka chodzi prawidłowo. W U S G kontrolnym brak cech zakrzepicy żyły udowej.
on pierwsze słowa powiedział, że to, to jest cud, że to jest niemożliwe, że ja chodzę, że ja nie mam zakrzepicy. Powiedział, że mnie nie wypuści z gabinetu, jak mu nie powiem, co zrobiłam, że stał się taki cud. Więc mu powiedziałam, żeby głosił ludziom yy, o Jezusie, o cudach uzdrowienia. Mówi, od dwóch lat nie miał tak ciężkiego przypadku jak yy, ze mną. Chciałabym Podziękować wszystkim z Dotyk Nieba, przede wszystkim Tomaszowi Dorożała.
Cieszę się Twoim szczęściem.
Jestem szczęśliwa, jestem też tak jakby nową osobą, nowym człowiekiem, takim pełnym energii. <laughs> Cieszę się, żyję i wszystko. Ta choroba jeszcze jest taka, jej już nie ma, ale muszę jeszcze ją wypielęgnować. I też pół roku mi to zajmie. Naczyniowiec, lekarz mi powiedział, to zanim mój organizm wróci do pełnego zdrowia, nim sprzed operacji, bo mam zanik mięśni, przez to, że noga nie chodziła, to się wszystko naprawić musi. Przez to, że chodzę, mięśnie mi się odbudowują, będzie w stu procentach wszystko dobrze z tą nogą. No i dziękuję z całego serca Jezusowi za to, że mnie uzdrowił, za to, że jest ze mną cały czas, za to, że uczynił taki cud i że choć garstka ludzi w to uwierzyła. Wierzę w Jezusa i bardzo Go kocham całym serduszkiem. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie.
w w w kropka dotyk nieba kropka org. Wydarzenia, świadectwa, nauczania, kontakt, pytania, sklep i wsparcie. Poznaj nas, przyjdź i wejdź swój przełom.